Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dokończyłem moją trasę, a dokładnie tak, pokażę wam, jak dokończyłem sobie moją tutaj aleję, jak ją tutaj dokończyłem, ten mój tras. Więc tak, wsiadamy sobie do wagonika. O nie, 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 w tą stronę. Tak. O nie, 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 nie. I C. Ciu. Dobrze, bo już myślałem. I jeszcze parę torów nam tu zostało trochę. I jedziemy. I tak, i to się prezentuje tak. Na początku no to jedziemy tą taką dróżką. Dróżką tutaj w ogóle jeszcze buduję, tego nie chciałem się budować. Tylko tutaj, no to tak normalnie jedziemy. Jak zwykle, tutaj lekkie tylko przyspieszenie. Tutaj kolejna stacja przy domku bogatego. I tutaj właśnie zrobiłem takie u góry, jak te drzewa zetnę, to tutaj to wszystko tak poprawię. Kolejna stacja Bobodziarki. I tutaj w ogóle jest takie, to przyspieszenie jest takie w ogóle wow. Ale tutaj przy zamku nie wybudowałem stacji. Ale tutaj będzie stacja. Teraz jedziemy i zobaczmy, co ty masz nam do zaoferowania. Słabiackie rzeczy z tego, co widziałem. I tutaj tak jedziemy, tutaj. I to naprawdę będzie w sumie zaraz cała trasa. Ty... Czekaj, co? O nie, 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 coś tutaj jest popsute. Chwilę. Stój. O nie, tak to nie miało wyglądać. Dziwne, chwilę, zaraz to sprawdzę. My się nie mieliśmy cofnąć. Ja by coś... A, w ogóle nie ma tutaj już takich bugów. Tylko dlatego, że tu było mega dużo tego było, ale... <laughs> Widziałem wszystkie świnki i dzisiaj zrobię to z krówkami, dlatego mam też ten mieczek taki, bo nie chciało mi się robić przepalonego. I tutaj idziemy i gdzie to... A. Okej. To musi być o blok wcześniej. A. Okej, to tylko małe nieporozumienie, więc teraz tylko tutaj hop. Hop i hop. No i teraz powinno być już git. I odkąd zaczniemy? No dobra, odtąd. No i jedziemy, dobra. O, już jest dobrze. Wow, ale leci. Ale leci.
Tutaj w ogóle mamy przy tych armatach. No i w sumie to będzie tyle. Stop, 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 stop. No, tylko jest właśnie tego jeden minus, że się... O nie. Naraz to... Czekaj, co? Jakim cudem ona stanęła? Ej, jakim cudem to stanęło? Co? A, robi się noc, niezbyt dobrze. Dobra. No i w sumie to była taka nasza kolejka. Niecałe 2 minutki to my przyjechali, ale tutaj może stać. Tylko trzeba szybko klikać, bo jakby tutaj ja chcę dodać w ogóle moda, że jak jest wagonik, to żeby dało się do tego doczepiać parę wagoników. Wiecie, doczepianie wagoników to by było fajne, a wtedy tylko niektóre sobie pyk, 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 pyk i by mogły wskoczyć. By było takie dobre. Magazyn zamykamy, ale ogólnie ten magazyn jest mega giga. To przejście tylko jeszcze trzeba poprawić. On jest wielki, ja tutaj chyba będę miał, jeśli bym cały zamek zapełnił tam, tu i tu strzałami, prochem TNT i fireballami, to na apokalipsę zombie mógłbym się bronić w nieskończoność. Naprawdę, miałbym wtedy mnóstwo, tylko jeden minus byłby taki, że trzeba byłoby po to chodzić, ale ja bym miał w sumie swoich ziomków. Na przykład z kimś grał, to ja bym mógł zawsze wystrzeliwać. Albo nie, w ogóle mieć tak 5 żołnierzy, albo paru więcej i ogólnie tak, no bo to się, no jakby taki zamek skopiować, nie. Wiedziałem, że sza. Fantomy. I tak, i niektóre osoby by tutaj strzelały, tam by strzelały. Czyli 5, jeszcze parę łuczników, no ogólnie, no tak, 20 żołnierzy plus dwie osoby. Do, jeszcze na przykład 5 donosicieli tej amunicji, jakby się kończyła, jakby zostały ostatnie staki. Na przykład strzały, wszystko, fosa, do tego mieć fosę. To da się bronić. Takim no to jest bardzo funkcjonalny zamek. Naprawdę jest bardzo funkcjonalny. Wystarczy tylko naprawdę troszkę ludzi, fosę dorobić i mieć dużo tych, no i widzicie, no i tak to działa. I dorobić sobie trochę tych Właśnie trochę tych fireballi i mieć. No i jakby tak była brama zamknięta, to można się bronić, tylko że na to trzeba trochę mieć. Żelaznym kilofem da się to zrobić, ale to długo zajmuje i trzeba byłoby też znaleźć trochę drewna. Choć drewno byłoby nawet jakiekolwiek, ale ja by się chciał mieć taki jak ja, taki ładny, to trzeba trochę poszukać. Ale dobra, no i teraz, no i tutaj łucznicy, na dole jest armat. Da się spokojnie bronić. Takim zamek. Taki zamek jest najbardziej funkcjonalnym zamkiem na świecie. Nie dość, że brama jest mega mocna, jeszcze tak wielkie wieże, ta w ogóle wieża długo się nią robiła. Ale tak, ja już wam pokazałem, jak ta kolejka działa. Możecie napisać, co by zmienić. A teraz jeszcze chciałem dorobić, tylko potrzebuję. A w sumie nie, nie będę dorabiał stacji. Tylko chcę dźwignię, to może najpierw. A ja mam tutaj gdzieś w skrzyni dźwignię? Lampiony nam się przydadzą z lanterny. Czy coś jeszcze nam się przyda? O, jeszcze mamy tutaj tory. Jedzenie, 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 nie, nie, nie. Ile mamy proch? A ja tutaj nie miałem przypadkiem prochu? Mam tutaj proch. To dobrze nam się żyje. Ale ja miałem zrobić te. Nie wiem, czy robić drugą linię, ale się jeszcze zobaczy. Ale może by zrobić. Co by tutaj zrobić? Co by tutaj zrobić? No na razie nie wiem, co by tutaj zrobić, ale trzeba będzie coś wybudować fajnego. Na pewno zamek już mamy gotowy. Ale, a, wiem, szukałem tej dźwigni. Jezus Maria, ja to zapominam, co ja robię. A mamy cobblestone? Dobra, mamy. A mamy w ogóle taką dźwignię, taką normalnie, o, no nie. Ale dobra, zawsze dźwignia nam się jedna przyda, dodatkowa. Zawsze to coś. No i zawsze to jest to, co. A, to zawsze jest na odwrót, ja zawsze tego nie rozumiem. Nie dajmy, że tu wybudujmy sobie. Wystarczy nam jeszcze tylko parę tych. I załóżmy, że będzie o tu. Zrobimy coś takiego, że tutaj na przykład będzie się zajeżdżało i tutaj będzie pociąg stał na przykład. Że tutaj będzie dom dla pociągu. No i na przykład, że będzie to tak. I będzie, że może być o tak, że wszystkie pociągi będą w to jedno miejsce się, wiecie, schodziły i tutaj będą ten.
No i teraz jakby, że tutaj to tak podbuduję. No nie, nie mówcie, że się nie da. Nie, błagam, nie, nie da się. O nie. <laughs> Dlaczego nie ma w Minecrafcie czegoś takiego jak zwrotnica? Albo, oho, a może gdyby to podłączyć redstone'em? Ej, to nie byłby głupi pomysł. A jak nie uda mi się, to po prostu poszukam w necie, czy da się zrobić zwrotnicę taką bez modów, bez niczego, tylko taką po prostu, żeby mogło się to skręcać. Snifcio, coś tam mamy nowego u ciebie? Nie. Błagam, niech się da tak zrobić. Nie, wziąłem sobie za mało redstone'u. A, dlatego nigdy się nie powinno brać dwóch tylko redstone'y. Muszę znowu iść. Iść. Po co? To tylko marnowanie czasu. Ra. Lepiej od razu wziąć sobie trochę więcej. O! Trochę więcej tego pyłu. Pyłu redstone. Tak się to dziwnie w ogóle wymawia. I gdyby to tak podłączyć? No i tu na przykład do dźwigni, o, ale na przykład to o tak, o i nie da się, kurde, szkoda. Szkoda, no, aj, szkoda, ale to kiedy indziej zrobimy. No i dobra, i to skoro to nie działa, to teraz dajemy tak siup, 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 siup. No i git, no i jednak to skoro to nie działa, to ja już nie wiem. To trzeba coś wymyśleć, ale to się pomyśli. Na razie mamy tylko taką kolej. No i może dobudujemy sobie. <gasps> Co jest? Po raz pierwszy to widzę. Wow, po raz pierwszy to widziałem. Ej, drodzy widzowie, po raz pierwszy to uchwyciłem nie dość, że na nagraniu. To jeszcze pierwszy raz to w życiu widziałem. Ej, Snifcio, jesteś wielki. Ale dobra, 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 dajemy dalej. To tak się ogólnie prezentuje. I tutaj byłyby takie różne przesiadki, jednak tutaj można byłoby, tylko zależy, w którą to stronę będziemy jeździli, ale chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Czy dałoby się o tak zrobić, że mogłoby to tak wjeżdżać?
<gasps> Da się! O nie. O nie, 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 nie. Jest. <gasps> Co jest? Nie! Ej, jakim cudem on to przejechał? Dobra. Zatrzymał się, no co jest? Ej, jakim cudem tam pojechał, a tutaj nie pojechał, no. Ej, what the? Co to było? Coś ci się dzieje, wagonik, coś ci się źle dzieje. To się naprawdę źle dzieje i tutaj trzeba coś zrobić, bo tutaj nie ma gdzieś toru. Ej, ale dobra! Tylko gdzie ja zniszczyłem te tory? Gdzieś chyba wcześniej. A, tu. Dobra, siu. Dobra, zniszczyliśmy. Ale na szczęście, dobra, mamy to. I siup, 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 siup. Ale dobra, skoro tak się da jechać. Dobra, to coś takiego już wiem, tylko żeby teraz to skręcało, to chyba trzeba będzie się zatrzymywać i dawać tak w bok. Ej, ale tak się da robić, gdybyśmy mieli robić jakieś duże połączenia, że na przykład stąd będzie pociąg jechał na przykład do trzech posterunków i byłyby trzy skręty, że jedno na wprost, drugie w prawo, drugie w lewo. Na przykład w tym samym miejscu, to ej, da się coś takiego zrobić i to jest w ogóle mega realne, więc nawet jest to git. Ale dobra, jeszcze tylko. No i dobra, no i takie tory mogą być. Tutaj będą w ogóle takie płoty. Tutaj zrobimy takie płotki i tutaj będzie takie wejście podwójne, że będzie można wejść. Tutaj będzie pociąg przyjeżdżał. Tylko to zależy, bo można zrobić tak, że rano będzie jechał w pociąg w tą stronę. O tak będzie jechał. W tą stronę tutaj zajedzie. Tutaj będą na przykład, że gdzieś tutaj będą pracowali i będzie w odwrotnym kierunku jechał. Tak to też może być, ale to też zależy, gdzie jedziemy. Chociaż raczej z tego, jak dodam nawet to dziś, nie wiem. Nie, bo chyba z tego będę tylko ja korzystał. Ale dobra! Ale i tak już mamy duże przyspieszenie. Jak to tutaj jeszcze dorobię, może tutaj to zmienię. Te skrzynki zabiorę sobie do domku. W ogóle mam remont w domku.
Tak, nie wiem, czy ktoś wie, ale kiedy mówiłem, że zmienię sobie magazyn i zmieniam potwornie magazyn i tam na razie lepiej nie pokazywać, co jest. Ale warto się przespać i jak tylko zrobię tą bramę, wybuduję więcej domków, może nawet poza Paper Marslandią, otoczę to wszystko stałym murem, zrobię wielkie przejścia, domki, że wszędzie będą villagerowie, alejki, że wszystko to tak będzie połączone. Wtedy wszędzie sprowadzę villagerów z bobodziarek i będzie można żyć. I to może nawet ogarniemy do końca tego roku. Ale na razie cieszmy się, bo są wakacje. No i z tego trzeba się cieszyć, więc w sumie w tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj my nic nie wybudowali, ale już wiem, jak budować taką jakby przystań dla pociągów, jak go zmieniać, więc w sumie to na razie tyle. Trzymajcie się i niech Paper Marslandia trwa na wieki.